Nie wzięłam nawet swojego aparatu. Szukam prądu. Laptop już skonał. A ja przedłużyłam pobyt o 2 dni. Fuck, ale żałuję, to Palomino mi nie leży. I dzisiaj się wprowadzili śmierdziel z jednej strony, a z drugiej strony gość, który już teraz, a jest godzina 9, chrapie, że na pewno nie będę spała. O, mam nadzieję, że w następnej miejscowości, ja tutaj w Palomino prawie w ogóle nie spałam, teraz ostatnie 2 noce i to było wszystko, a wczoraj też kiepsko. I widzę, że tutaj jest prąd. Prąd, zdaje się, mają tylko przybytki. Te, które mają zasilanie z agregatu na ten okropny olej. Cały czas się za mną błyska. A to jest dziwne, że ten jeden agregat zasila i te wszystkie tutaj latarnie. Zajebiste podłączenia tutaj występują. <laughs> Jak płaci za ten prąd tutaj z tych latarni, to mu współczuję. Bo tak myślę, że to czemu latarnie tu świecą? Chyba że tu jest prąd. No ale domy nie mają, czyli latarnie mają, a reszta nie ma. Nie wiem, nie rozumiem tego. A chodzę w piżamie i mam to gdzieś, widzicie, jak się cały czas... Bo tutaj z jednej strony są góry i to dość wysokie, a z drugiej strony jest morze. To się wszystko kumuluje. Po 6 na drugi dzień po burzy. Morning. Tak wygląda wioska. I to, że tutaj ludzie kapitulują z własnymi biznesami, to nie efekt tylko braku turystów. To efekt braku prądu. To, co słyszycie, to zasilanie dodatkowe. A te kałuże, co tu są, to nie zawsze efekt deszczu.
To, że są do dupy drogi, to pierwsza strona medalu. Druga strona medalu jest taka, że ci ludzie, bo ja tu byłam 3 dni i nie padało, leją wodę w to i dlatego one nigdy nie wysychają, żeby się nie kurzyło, chociaż kałuże stoją. Że taka to jest mentalność karaibska, niemyśląca. A u mnie w hostelu dzisiaj nie ma wody, bo baniaka nie przepompowali. Tacy mądrzy. W Santa Marcie też nie było prądu, ale jedynie parę godzin. Na dodatek jest zimno i wieją sweter. Bo ja przy 20 stopniach marznę, odkąd przebywam w takim klimacie. A i wczoraj nie szło spać w tym pokoju. Jeden śmierdziel, a drugi chrapał. I to od godziny 8 wieczorem. Więc się ewakuowałam na dach, bo tam są hamaki. Myślę, a pośpię sobie w hamaku. Impra z tych szła do godziny nie wiem której, bo wyłączyłam komórkę, żeby oszczędzać prąda. I nie spałam przez tą imprę, ale tak dawała, że nawet korki w uszach nic nie pomagały, to nic. Na dachu wieje i nie wzięłam ciepłych rzeczy. I było strasznie zimno tam na tym dachu od tego hamaka. Jak wam ktoś wciska, że na hamaku zajebiście się śpi, to to też jest bójda. Trzeba umieć na tym spać. Próbowałam mnóstwo pozycji. I na tym się aż tak dobrze nie śpi i skapitulowałam w połowie nocy. Bo też nie umiałam spać. Chociaż przestali grać muzykę. Ale tam właśnie w tym hostelu, gdzie jestem, on jest bliżej ulicy i słychać tiry, samochody jak jeżdżą. W domu wyciszają trochę ściany, ale na zewnątrz w tych hamakach dość poważnie było słychać. I teraz pytanie, bo prądu nie ma. A ja jak tu zostanę do końca dnia i nie będzie prądu, to moje elektroniczne rzeczy są dead. I teraz tak, nie zrobiłam sobie w następnej miejscowości, znaczy zrobiłam tylko taki ogólnikowy research, że tam są hostele i mogę jechać do następnej miejscowości. I teraz pytanie, czy uderzać, bo ja tutaj bez prądu. Ja zostałam tutaj na 2 dni i mówię, a sobie coś tam porobię na kompie. No i wczoraj na 2 godziny starczył prąd. O, i nic nie zrobię. I mnie to wkurza. I tak myślę, jeżeli prąd nie przyjdzie do godziny 10, to jadę te 2 godziny dalej w ciemno. Bo nie mam nawet sieci i teraz nie wiem, czy gigabajt mi się skończy. Czy po prostu Tu nie ma sieci. I nie wiem, czy będzie w następnej miejscowości. A jest niedziela i znowu jest problem z zakupem karty. Tak wygląda to Morze Karaibskie z tymi okropnymi worami z cementem z rana. Ani mi się nie chce nigdzie iść. Psior idzie. W Gwatemali też od czasu do czasu, jak padało, brakowało prądu. W porze deszczowej zwłaszcza. Ale ten prąd przychodził, a tutaj jakoś tak wątpię, tym bardziej, że jest niedziela. Bo popadało może z 2 godzinki, a prądu nadal nie ma. I nie widzę, żeby się na to zapowiadało, jak ludzie wszędzie mają włączone dodatkowe zasilanie. Aj, agregat tutaj to podstawa. I widzę, że meszka atakuje z rana. O! Także się stąd upłyniam, bo już mam tak zżarte nogi. Jeszcze pójdę do hostelu zrobić sobie śniadanie. A może ponagrywam, bo tam chciałam pod dżunglę podejść. Z tego powodu też zostałam. W takiej nadziei, że jeszcze dojrzę małpę. Ale ja dziękuję, tutaj ktoś skapitulował nad morzem i leżą zwłoki, pokażę, poimprezował. Nie byłabym sobą, jakbym nie opowiedziała też o minusach tutejszego miasteczka. Okropne meszki. Tutaj nie jest kwestia komara, jest kwestia meszki, to są takie małe muszki. Nie wiem, czy to jest też kwestia pory roku, a jestem w czasie pory deszczowej i one występują z większym natężeniem. Tak samo jak mango dojrzewa, to też jest więcej meszki. To pierwsze. Kiepskie zachody słońca. Zachód jest tylko tam i widać go, jak się wejdzie na te chore cementy. Albo zza rzeki, to trzeba było nie wiadomo gdzie jechać. A wschodu praktycznie nie ma. Jest zaciągnięte niebo w czasie tutaj pory deszczowej, także o wschodzie możecie zapomnieć. Widzieliście zresztą, że będziecie mieć jakieś fajne timelapsy. Brak prądu.
W wielu hostelach nie ma gniazdek. W moim hostelu są dwa gniazdka na 6 łóżek. To jest nienormalne moim zdaniem. Wielu tak jest, bo w poprzednim to samo było. Kałuże. Człowiek tak usyfiony chodzi i te kałuże nie powstają z powodu deszczu, a z powodu ludzi, którzy tu mieszkają. Śmieci, ale śmieci są wszędzie. I śmieci robią tutejsi ludzie. Naprawdę, za siebie jak w Afryce wyrzucają. Nie wiem, czy to kwestia też koloru skóry człowieka, który tu żyje. Bo też tak może być. W Meksyku jest połowa mniej śmieci. Ktoś narzeka na śmieci w Meksyku, to nie widział, co tu jest. I ludzie, myślę, są mniej jacyś tacy zorganizowani. No żeby nie napompować wody, no trzeba pomyśleć, że trzeba tam przepompować tę wodę na wierzch. Ja wczoraj był cały dzień prąd. Nie jest tak, że nie. Do baniaka. I to jest normalne w tych krajach, bo wiem, że ludzie to robią. Ja mieszkałam w hostelu, to ludzie, co się o nim opiekowali, pompowali codziennie. Nie napompowali, to nie było, no. I tutaj też, no nie ma. I teraz nawet rąk człowiek nie ma czym umyć w łazience, bo nie ma. I nie ma nawet w kuchni. Ciekawe, jak będą zmywać. Jestem w łazience teraz, w tej jednej, gdzie zostało w baniaku. O. I brak zasięgu. No ja nie mam. I teraz nie wiem, czy to kwestia mojej karty, czy cholera wie. No, i tak zawsze. Po drodze też myślałam, że a może się skończył limit. Wioska jest przeurocza, tylko ma swoje minusy i to dość poważne. A jeżeli szukacie noclegów, to jak one są tak za 3, 4, 5 dolców, no to standard jest bardzo marny. I o tym pamiętajcie. Się kisicie w jakiejś szczurowni, gdzie wentylator nie daje wam spać i śmierdzi od człowieka. Bo że umiecie w takich warunkach spać. Tylko że jak macie przepełnienie, to różnych ludzi spotykacie, a ludzie tu po imprezy przyjeżdżają. Przychodzą w nocy, są głośni i chrapią. Bo jak nażłopią alkoholu, to dopiero się zachowują. Albo nażrą nie wiadomo czego. Bo to już nie jest kwestia alkoholu, ale też odżywiania. Teraz dopiero widzę, czyżby tutaj ciemnoskórych nie lubili? <laughs> Nie bez powodu myślę. Zostawiałem po sobie syf, wam powiem. Taki poważny. I zapomniałabym dodać o bankomatach. Nie ma ich tutaj. Ale wczoraj widziałam w takim malutkim sklepiku, tam gdzie kupuję te owoce i warzywa, to ludzie płacili kartą. Także kartą tutaj płacić można i nawet na tych chorych banerach reklamowych Karty są. Ludzie tu w Kolumbii więcej kartą płacą, mam wrażenie. Fajna ta mapka tutaj jest. W Santa Marcie byłam. To jest ten drogi park Tayrona. Nie, no tam może będziecie mieć ładne zachody słońca. Tutaj jest Palomino, ale tutaj nie macie ani zachodu, ani wschodu, nie wiem, chyba że jestem w złej porze. Bo słońce się też przesuwa, wiecie. Możliwe, że za pół roku tutaj w innej pozycji jest. To jest też turystyczne. Tam pojadę, ale nie na długo myślę. Tego nawet nie wiem. Jesteśmy tutaj gdzieś. Cały czas mi na mapie wyskakuje, że to jest region Dibula. Przypomina mi się Sri Lanka, <laughs> ale ja nie lubię Dabuli. Bo tam też takie miasto jest. I teraz tutaj ponoć są flamingi, jak się jedzie z Palomino. I ja pojadę tutaj, do Rio Hacha. 93 km i to by było gdzieś 2 godziny autobusem. A na wierzch piękne plaże, ale wszystko płatne, wszystko parki narodowe tam na wierzchu. Aj, raczej nie będę robić. A tutaj, tu już jest, tu Wenezuela. Ach, i tam dopiero fajnie wygląda wszystko. Ale zobaczę, co przyniesie los. Przy dobrej widoczności widać góry. Nawet tutaj właśnie z głównej ulicy, bo ja, patrzcie, jestem na głównej ulicy tu. O, drabinę niosą, może prąd naprawią wreszcie. O, w co wątpię. Nadzieja jest. Myślę, że nie. I jeszcze jedno, jak sobie myślicie, wykorzystacie ranne godziny do popracowania gdzieś tam na zewnątrz, to zapomnijcie. Albo się ubierzecie jakoś bardzo grubo, bo myszka was zeżre. Od godziny 6 tak piją. Jedynie mi dało się troszkę poklikać z łóżka owinięta kołdrą. Nie dacie rady, bo ja w tamtym hostelu tak zrobiłam i kurczę, myślałam, że się zadrapię, a oni tutaj sieci suszą. Ale to nie sieci, a jakieś dekoracje, co im zamokły. Na drucie od prądu wieszali, albo nie wiem jakim. W każdym razie wieszali, jak tak ludzie robią, to się nie dziwię, że tutaj prądu nie ma.
No mówię, oni są sami sobie winni temu wszystkiemu, myślę poniekąd. Te kałuże to ich sprawka. Ja nie umiałam wierzyć, to myślałam, że tutaj tak kisi, leje, bo w Santa Marcie rzeczywiście padało. Prawie codziennie. Nie codziennie, no ale tak, no, zdarzało się dość mocno. A tutaj wodę leje. Nie, że dziura na dziurze, to jeszcze do niej wody naleje. To nigdy nie wysycha. Te plandeki. Wszędzie są te plandeki w różnych kolorach, tu czarna, a tam wcześniej zielona. I to niezależnie od miejscówy, hotel, restauracja, wszystko tym pokryte, płot tutaj, wszystko pokryte tą plandeką ohydną. Szpeci to strasznie. Byłam na mieście popytać. W tym hostelu dzisiaj nie mogłam zjeść śniadania. Na dole jest cień i moskity mnie miały albo te meszki zeżreć żywcem. Musiałam iść na wierzch na słońce, bo inaczej nie byłoby szans zjedzenia śniadania. Tym bardziej, że popadało. I teraz tak, prądu nie ma. Ludzie mówią tutaj we wsi, że nie będzie do jutra. Zajebiście. Więc ja będę żądać zwrotu kasy, bo tam nie ma ani wody, ani prądu, ani papieru toaletowego dzisiaj. Więc mam to gdzieś. Żądam zwrotu kasy i się ewakuuję. Pytałam o SIM kartę, bo chciałam kupić i można kupić, ale oni nie umieją doładować, bo nie ma prądu. I to mi nic nie da. I mówią, że tylko Movistar działa, a inne nie działają. Claro też nie działa. Także taka sytuacja jest. I z tym trzeba się liczyć, jak tu przyjeżdżacie, że nie macie prądu. I nie działa kompletnie nic. Macie szczęście i kupiliście kartę SIM Movistara, to może macie internet i na tym koniec. Mi urządzenia nie wytrzymają do jutra. A nie wiadomo, czy jutro też będzie. I ja mam dość tego, bo tam nie ma nawet gdzie się myć pomału. Okej. No, jak będzie prąd, to będzie woda. Tylko kiedy? Jutro. Okej. Nawet w kuchni nie ma wody. Super. To ja się zbieram i uciekam miejscowość dalej, w ciemno. A nie chcę się wracać z Santa Marty i potem znowu z Santa Marty. To jest czas i koszt. Okej, wracam się. To Palomino mnie leży od początku. A ja dzisiejszej nocy znowu nie będę spała przed tych dwóch gnojów, także to nie ma sensu. Ryzykuję, jadę dalej. Bez niczego, bez neta, bez niczego. Zobaczę. W następnej miejscowości powinien być net, bo tam są i bankomaty.
I widziałam, że są hostele. Muszę zobaczyć, czy mam coś pozaznaczone na mapach. Kurna. Muszę parę miejscowości do przodu już zaznaczać. Ja mam tak już porobione co nieco, ale mało. Ja nie planuję. Co za gnojstwo. Ale widzę, że ludzie dzwonią. Tylko że oni mają widocznie jakiegoś operatora, który działa. Uff. No byłam krótko przed zrezygnowaniem jazdy do tej Riohachi, bo tutaj jeżdżą tylko jakieś takie zbierane taksówki i to kosztuje 20 tysięcy, raz tyle niż do Santa Marty. A w ostatniej chwili się zdecydowałam, bo mam tak dość tego Palomino. Prądu dalej nie ma. A jest 11, czyli już 12 godzin ponad. I za tą taksę tutaj płacę 20, twierdzą, że nic nie jedzie, ale ja jestem też w niedzielę. Zobaczymy, czy nic nie jedzie, na miejscu będę czuć. Ja robiłam research, bo tam dalej można na takie turystyczne rzeczy jechać i miejscowy zapłaci z Santa Marty do Riohachi 10 tysięcy, a ja płacę raz tyle. Zobaczymy, bo tu mi już nieźle golili, nawet w restauracjach 2000 więcej kasowali. Zobaczymy, jaka ta Riohacha będzie, bo ja nie mam nic, neta, nic, kompletnie, zero. Jadę w ciemno. A zawsze mogę zawrócić. Tutaj jestem od wczoraj i szczerze mówiąc nie żałuję zmiany miejsca pobytu. Nie tęsknię za Palomino. O kurczę, tu jest sklepik na dole. O mój Boże, a mieszkam tutaj, w tym hostelu tam. Tam, gdzie pisze Hostel Tours. Także mam niedaleko, niby 180 metrów do plaży. Super. A tu jest sklep. Ja nie wiedziałam. Psy w taki właśnie sposób chronią się tutaj przed słońcem. Ta miejscowość, w której jestem, leży 79 km od Wenezueli.
Jakoś tak, o ile dobrze tam zapamiętam. I patrzcie, to są wenezuelskie tablice. Widzicie, oni jednak można tam wjechać i wyjechać. To dobrze, że tak można. Jejku, i to nie jedno auto tu takie stoi. To jest jedno. Drugie, wow, też Mitsubishi. Widocznie przyjechali. Tak się nazywa ta plaża, tam z tyłu taka przeludniona. Ja nie wiem, czemu ludzie do tego chorego Palomino jeżdżą. Ha. No tu jest fajnie, jest cywilizacja, a nie syf, kiła i mogiła. Żeby w tym Palomino jeszcze co było. Wyjdę tam na tą plażę za mną, która wygląda w miarę spoko. I wieje. Zaciąga się. <laughs> Ja tu zostanę jeszcze 2 dni, w sumie 3. I wiecie, ja się pochorowałam w tym Palomino. I myślę, że od wody, którą kupiłam w tych dużych baniakach, kupiłam 6 litrów. I bardzo źle się poczułam, jak tylko trochę napiłam, bo mój żołądek zaraz reaguje. I ja przygotowałam te chore 6 litrów. I jak byłam na plaży, zanim przygotowałam, to też nic nie daje w sumie. <laughs> Daje, no ale jak byłam na plaży, to poczułam, że w butelce jakby takie niedomycie, to znaczy na płyn mi jechało, taki płyn do mycia naczyń. Kupiłam nową i ona była zakręcona i miała nawet takie coś, że nie była otwierana. A tak czy siak. I od wczoraj, odkąd tu przyjechałam, już lepiej się poczułam, bo zmieniłam wodę. I zrobiłam sobie dzień przerwy taki dość ostry od jedzenia, chociaż jadłam trochę. No i mi przeszło. I węgiel, węgiel, tylko że to nie działa od już. To trzeba brać co najmniej 2 dni i wtedy zadziała. Ale wczoraj mi się jeszcze przelewało. Ja cię jakbym z tym workiem z wody <laughs> szła. No ale zrobiłam przejazd i ewakuowałam się z tego gówna. Także było spoko. Ale cały dzień siedziałam na hostelu. Tak też myślałam, że muszę wychillować, czyli trochę się uspokoić.
I teraz eksploruję dzisiaj, ale też nie zamierzam nie wiadomo czego. Jeszcze zostaję jutro, a potem zobaczę, czy się będę wracać. I zostawiłam w tym ohydnym hostelu moją puszkę i będę też musiała jeszcze zapylać po nią. Zobaczymy, co tutaj uda mi się dojrzeć. Na Wenezuelę teraz nie chcę jechać, bo tyle co wjechałam i mam wizę na 90 dni. Ale kusi mnie ta Wenezuela <laughs> trochę. A Kolumbijczycy jeżdżą. A z tą Wenezuelą to różnie bywa. Słyszałam, że policja dostała jakieś dziwne fory i może ludziom elektronikę zabierać. Także jakbym tam ruszyła, to bez elektroniki, tylko kamera, a wszystko potem coś robiła. I jakbym wjeżdżała, to tylko, nie wiem, nam góra na 2 tygodnie. No i tam jest dziura, tam to jest już takie podróżowanie hardcore, myślę. <laughs> Na jakimś innym levelze, tym bardziej, że tam jest i problem z płaceniem. W takim czymś jeszcze chyba nie byłam. Ale by było ciekawe to zobaczyć, jak taki prawdziwy komunizm wygląda. Taka prawdziwa odsłona, chociaż ja z tego, co widzę w netach, to tam się dość dużo zmieniło. Już nie jest aż tak źle. Bo zaczęli współpracę z Bidonem i USA. Dlatego się tam co nieco pozmieniało. Wszystko zależy od jankeskich restrykcji, które nakładają sobie na kraj, który chcą zbanować. Tak to wygląda. Ale piasek wygląda tak, patrzcie. No ładnie, jest dość mięciutki, wam powiem. Trochę kamienia na brzegu leży. Zaraz wejdę do wody i sprawdzę, czy jest ciepła. O, wejdziemy zaraz. Kamień, dużo muszelek. To nie jest kamień. Patrzcie. Uuu, Palomino tylko kilka jest, a tutaj tyle wyrzuca. Wow. <laughs> Pięknie. A chyba tu zostanę dłużej, jak tak fajnie. Patrzcie, jakie fajne muszelki i ile. Wow. O, tutaj. O, to jest meduza, tego nie można dotykać. O kurczę, meduzy tu są, to niedobrze. A są na pewno miejsca, gdzie jest ich więcej, to raczej będzie meduza, tak. Po angielsku jelly. Czasem są ostrzeżenia, ale tu nie widzę. Na to lepiej nie wchodzić, bo potem trzeba sikać, słyszałam. Okej, jak są jellies, to trzeba patrzeć.
Uuu, ale boska woda! Cieplutka! Ja nie mogę, jak to spoko. I fala tak mało daje. Spoko, wow. No tu jest super. Tam jakieś kutry.